Cześć kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia, a dzisiaj przychodzę do Was z takim pierwszym wrażeniem, z takim testem na żywo kosmetyków od Kylie Jenner. Słuchajcie, jestem tak strasznie podekscytowana. Dzisiaj byłam w Douglasie, bo to, jak wiecie albo nie wiecie, do Douglasa właśnie weszła jej kolekcja do pielęgnacji skóry kosmetyków. Myślałam, że będzie kolorówka, ale nie, tylko były właśnie do pielęgnacji, także kupiłam. Tadam! A oto mój zestaw jest pięknie, w ogóle opakowania są tak piękne. Jak widzicie, jest taki pudrowo-różowy i biały. I ja mam tutaj 4 kosmetyki i słuchajcie, mamy tak, tonik z mleczkiem waniliowym, piankę do mycia, tą piankę do mycia każdy zachwala, także będziemy ją testować, krem nawilżający i krem pod oczy. Myślę, że bez zbędnego przedłużania po prostu będziemy otwierać i po kolei sprawdzać, co my tutaj ciekawego mamy. Na pierwszy ogień lecimy z tonikiem z mleczkiem waniliowym. W ogóle powiem Wam, a i będę Wam mówiła oczywiście od razu ceny. No tutaj troszeczkę ceny są skandalicznie wielkie. No, to są drogie kosmetyki, dlatego postanowiłam, że nagram tego test. Czy warto, czy nie warto. Cena tonika to 126 zł. Tak wygląda odpakowany tonik. Boże, jest tak piękny, taki pięknie pudrowy, różowy. Mój tata tutaj siedzi, za to ładne. No piękne opakowanie, prawda? Piękny kolor. Ja nie czuję żadnego zapachu. Będziemy je testować zaraz w łazience, także na spokojnie, zaraz wyczujemy. Dalej pianka do mycia, którą każdy właśnie zachwala, że ta pianka jest cudowna. Cena tej pianki to 135 zł. Tada! Boże, ale ona jest śliczna. Wydawało mi się, że ona będzie taka bardzo żółta. Jak widzicie, ona jakby jest taka biało, taka troszeczkę żółta. Bo na filmikach u Viva Aviwy, serdecznie pozdrawiam, była ona właśnie taka mega, mega żółta, a u mnie jest taka. Nie wiem, może jak się wstrząśnie, to będzie inna. Zobaczymy. Dalej mamy krem nawilżający, jego cena to 135 zł. Krem wygląda tak, nie jest to jakoś duża objętość, ja w ogóle, Boże, tak mi się podoba design tych kosmetyków, że... I ostatnią rzeczą krem pod oczy, jego cena to 112 zł. Krem pod oczy wygląda tak. Boże, Boże, patrzcie, jak to się wszystko tak ładnie prezentuje. I słuchajcie, za całość zapłaciłam 517 zł i poczekajcie, 9 zł jeszcze kupiłam. Za 9 zł była w przecenie maseczka do włosów. Czy warto, czy nie warto? Zaraz się o tym przekonamy. Dobra, ja się przeniosłam do łazienki, zwiążę sobie włoski, możemy w koczka je związać, będzie chyba tak najłatwiej. No i przechodzimy do testu. Okej, hejka, widzicie mnie tutaj w lustrze, ja sobie umyję twarz. Bo tak nastawiłam właśnie kamerę, żebyście widzieli wszystko, że co ja dokładnie robię, żeby tutaj nie było, że Was oszukuję, że tutaj robię coś innego. Także szybko nawilżymy twarz.
Twarz nawilżona, oczyszczona leciutko i na pierwszy ogień jestem najbardziej ciekawa. Leci pianka właśnie oczyszczająca od Kylie. Jestem mega, mega jej ciekawa, bo wszyscy właśnie ją polecają. Znaczy są oczywiście zwolennicy i są także ci, którzy hejtują ją strasznie. Także albo ludzie kochają tą piankę, albo jej nienawidzą. Nawet pani w Douglasie dzisiaj mówiła, o jaka ona super. Także sprawdzimy. Wstrząśniemy ją na początku oczywiście i damy trochę na rączkę. Ale fajnowa. Zapach. Zapach jest bardzo przyjemny. Bym powiedziała, że to są takie kwiatki. Że to jest zapach jakichś takich kwiatków. Nie wiem czemu tak, po prostu kojarzy mi się zapach z kwiatami, chociaż to ma być waniliowe. Dobra, myjemy twarzyczkę, pieni się, super, powiem Wam, nie piecze nic. Spróbuję tak pod oczami i zobaczymy, czy coś będzie piekło, czy to będzie podrażniało oczka, czy nie. Powiem Wam, że na razie nic nie piecze, dałam mocno pod oczy i jest git. Powiem Wam, jest naprawdę git. Nigdzie nie piecze, czyli ta pianka jest naprawdę, skład musi być naprawdę jakiś bardzo dobry, bo nigdzie nie piecze. Dobra, spłuczę tą piankę i do Was wracam. Jestem już po użyciu pianki, zmyłam ją z twarzy i powiem Wam, że nie wiem, czy to widać, ale ta twarz wydaje się taka ładniejsza, taka, nie wiem, po prostu ja się czuję taka świeżo, tak czysto i twarz jest mega, mega gładziutka, także ta pianka jak najbardziej na plus. Jestem już taka podekscytowana, nie ukrywam tego i się strasznie, strasznie cieszę, że jak na razie nie wydałam tylu pieniędzy na marne. Jak na razie jest dobrze. Lecimy dalej, na drugi ogień mamy tutaj waniliowy tonik, także ja używam tonika tak, bo są dwie różne szkoły, że tonik po prostu na ręce i rękoma rozprowadzić po twarzy, albo właśnie, że na wacik. Ja jestem za tą szkołą, która mówi, żeby właśnie rozprowadzić najpierw na waciku i potem na twarzyczce, także ciężko się wyciska, to na pewno nie chce, słuchajcie, mi wylecieć. Nie wiem dlaczego. Słuchajcie, nie chcę lecieć. Coś tutaj. Coś jest nie tak, albo ja jestem jakaś głupia? Ej no, jest odblokowana i nie chce lecieć, naprawdę. Dobra, po prostu okazało się, że był sklejony, trzeba było oderwać, takie coś odkręcić i oderwać. A ja głupia cisnęłam, oglądałam już filmiki, jak to się otwiera i mówię, kurde, nie działa mi, już po prostu mówię, nie, sprzedali mi jakiś taki dziwny egzemplarz. O, a teraz mamy leci. Wygląda tak takie mleczko, tonik, który wygląda jak mleczko. Dobra, wycieramy. Czuję pieczenie. Czuję takie, nie to, że pieczenie, może można to nazwać takim bardziej mrowieniem niż pieczeniem. Także No, nie jest to na minus, słuchajcie, nie jest to na minus. To totalnie nie dajemy tego na minus, bo jeżeli piecze, to działa. Ale no, tutaj coś jest nie tak chyba. Zaraz zobaczymy. Dobra, twarz wytonikowana, można tak powiedzieć, wytonikowana. Czy coś widać? No słuchajcie, no jest na razie takiego nie widać. No wiadomo, to jest pierwszy raz użycie, to jest takie pierwsze wrażenie. Ja to w ogóle jestem podekscytowana i dla mnie pierwsze wrażenie to jest takie naprawdę wow. Przejdziemy teraz do kremów nawilżających. Znaczy tutaj mamy krem nawilżający do twarzy i tutaj mamy krem pod oczy. I nigdy nie wiem, który jako pierwszy. Czy krem nawilżający, czy krem pod oczy. Dobra, bierzemy pierwszy krem pod oczy. Otwieramy. Staram się być jak najbliżej, żebyście jak najbardziej tutaj wszystko ze mną widzieli. Ale fajowe ma opakowanie, patrzcie. Dobra, to da się go wycisnąć, czy też trzeba coś tam otworzyć w środku? Da się. Boże! Patrzcie na to, patrzcie na to. On jest żółty. Wygląda, jakby był przeterminowany. Pierwsza moja myśl to była, że jest przeterminowany. No ale dobra. Krem jak krem, tak? Wyciśniemy trochę. Dobra. Rozsmarujemy. Pamiętajcie, kochani, że ja nie jestem jakąś tutaj profesjonalistką, mogę nie robić tego tak jak trzeba, ale ja tak używam właśnie kremu, że wyciskam sobie i umytym paluszkiem. Oczywiście pamiętajcie, żeby mieć umyte paluszki, żeby tutaj żadnych bakterii do oka nie dać sobie. I zawsze tak sobie rozprowadzam paluszkiem. On jest taki niby złoty, jak jest go trochę więcej, to on wygląda na złoty, ale jak jest go mniej, no to wygląda na taki żółty, jakby był właśnie przeterminowany, się wystraszyłam. Ale to dopiero ponoć ta kolekcja wleciała do Douglasa, także jakby miał być przeterminowany, słuchajcie. Dobra, pierwsze wrażenie kremu pod oczy, minęły 2 minutki i fajnie tak zmatowił. Mi się wydaje, że naprawdę fajnie zmatowił ten obszar pod oczami. Jeżeli jestem tak trochę dalej i światło na mnie inaczej pada, to patrzcie, świecę się jak psu, nie powiem co, dokończcie sobie. Ale myślę, że jest spoko. Mam nadzieję, że mi pomoże ten krem. Jak wiecie, mi tutaj często tak schodzi skóra pod oczami, schodzi mi ta skóra, jest taka bardzo wrażliwa, wysuszona. Także mam nadzieję, że ten krem pomoże. Przechodzimy dalej. Krem nawilżający na całą twarz. Też go oczywiście próbujemy, odkręcamy, jak on wygląda. Boże, patrzcie, jak fajowo, nigdy nie widziałam takiego kremu. Słuchajcie, ja jestem tak zachwycona designem tych kosmetyków, jak one są zrobione, ich kolory jakie są, że to jest naprawdę jakiś wielki sztos. Naprawdę, naprawdę, naprawdę jestem zachwycona, jak one są wykonane. Nie wiem, czy mam teraz na paluszka sobie dać tego kremu, czy na rączkę. Dobra, na paluszka, o. Nie za dużo może go, co? On ma taką konsystencję jak krem Nivea. Znaczy na początku w sumie. Jest taki On jest bezzapachowy, powiem Wam, nie czuć jakoś takiego zapachu wielkiego, więc chyba tutaj będzie bezzapachowy. Ma zapach takiego, no takiego typowego kremu, powiem Wam. Nie jest to jakiś zapach w żaden sposób denerwujący czy coś. Powiem Wam, jest naprawdę przyjemny ten zapach. To były już wszystkie kosmetyki z tej serii, które ja kupiłam. Wiem, że jeszcze w Douglasie dostępne jest serum z witaminą C. I tego serum nie kupiłam, bo bardzo dużo słyszałam o nim negatywnych opinii. Ale w sumie też trochę źle, że nie kupiłam, bo jak wiadomo, jednym działa, jednym nie działa. Może mi by się sprawdzało super i straciłam coś, no nie wiem. Zastanawiam się, czy właśnie je kupić, czy nie. Dajcie znać w komentarzu, czy lecieć dokupić te właśnie serum z witaminą C, czy sobie darować. Jak na pierwszy rzut oka, na pierwsze wrażenie, ja jestem na tak. No nie da się powiedzieć, czy po pierwszym użyciu, czy te kosmetyki były warte swojej ceny, bo nie wiadomo, co one nam z twarzą zrobią. Może teraz być pięknie, twarz jest naprawdę gładziutka, taka... No to się tak nie klei. One się, jak widzicie, użyliśmy aż tylu rzeczy, a ta twarz się nie klei, nie ma jakiegoś takiego, wiecie, lepkiego. Czasami kremy zostawiają nawet po czasie takie lepki coś, taką lepką, no nie wiem jak to po prostu powiedzieć, ale na twarzy macie, tak się lepi ta wasza twarz nawet po czasie. Tutaj nic nie zostawiło lepkiego, widać, że twarz jest nawilżona, bo patrzcie, widzicie, jak się błyszczy? Bo tutaj mam lampę i tak się pod tą lampę błyszczy, także widać, że twarz jest cały czas nawilżona. Kosmetyki działają, ale nie wiadomo jak działają, bo jutro na przykład mogę się obudzić i mieć twarz całą w pryszczach, także nie wiadomo jak działają, czy polecam, czy polecam. Ja polecam. Pierwsze wrażenie tak naprawdę jeszcze nie widać efektów, ale coś czuję, że te kosmetyki to będzie strzał w dziesiątkę. Oczywiście będę ich używać regularnie, codziennie i zobaczymy, co z tego będzie, bo jak wiecie, ja mam taką skórę dosyć dziwną i wszystkie kosmetyki mnie piekły, nawet kremy takie nawilżające, wszystko mi piekło, a tutaj leciutkie pieczenie miałam tylko przy toniku, przy piance, przy kremie pod oczy, przy normalnym kremie nie było żadnego pieczenia, a naprawdę no dużo kremów mnie po prostu piecze, uczula. Także co? Ja się z Wami żegnam, a Wy koniecznie w komentarzu napiszcie, czy chcielibyście, żebym na przykład testowała te kosmetyki miesiąc albo tydzień i wróciła do Was z taką recenzją, co się stało po tygodniu czy tam po miesiącu. Koniecznie napiszcie, czy chcielibyście taki film i właśnie po jakim czasie miałabym do Was wrócić z recenzją tych kosmetyków. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Oczywiście stawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo motywujące. A jeżeli jesteście tutaj nowi i widzę się z Wami pierwszy raz, to proszę zostańcie ze mną na dłużej. Na pewno nie pożałujecie. Czerwony przycisk subskrypcji na moim paluszku. Taki sam jest na dole. Jeżeli jest szary, jest dobrze. Jeżeli nie, to jest źle, niech będzie szary. No i co? Ja się z Wami żegnam. Buziaczki i widzimy się już niedługo. Pa, pa!